My już oczywiście wiemy, ale formalnie to możemy to zrobić w miesiącu marcu.
Starosta bolesławiecki razem z innymi szefami dolnośląskich powiatów spotkał się z wojewodą dolnośląskim w środę.
Ten wniosek już pan dyrektor złożył.
Na spotkaniu przedstawiono samorządowcom działania zaplanowane przez rząd w związku z koronawirusem.
Tam między innymi jest przedstawiona koncepcja zakończenia inwestycji.
Posiedzenie Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego odbyło się w czwartek.
Określiliśmy miejsca, bo to jest obowiązek starosty i starosty bolesławieckiego również. Wskazaliśmy miejsca ewentualnego odbywania kwarantanny dla osób, które taką kwarantanną musiałyby zostać objęte. To miejsce zostało wskazane i zabezpieczone. Oprócz tego dyrektorzy obu szpitali i szpitala wojewódzkiego, a szczególnie szpitala powiatowego w Bolesławcu przekazali informacje o stanie przygotowań do ewentualnych problemów i rozwiązywania tych problemów związanych z wystąpieniem koronawirusa na terenie powiatu bolesławieckiego. Decyzją wojewody szpital powiatowy w Bolesławcu został podniesiona gotowość jego do przyjmowania tych pacjentów. Na terenie województwa dolnośląskiego wyznaczono cztery szpitale, które są przewidziane do zajmowania się pacjentami, którzy są podejrzani lub których już wystąpiło zakażenie koronawirusem. To jest związane z tym, że w szpitalu bolesławieckim działa oddział zakaźny, który nie występuje w szpitalach ościennych, a w ogóle tylko w dwóch czy trzech szpitalach na Dolnym Śląsku tego, tego typu oddziały funkcjonują. Proszę Państwa, poinformowano nas również o procedurach związanych z przewożeniem osób podejrzanych o to, że mogą być chorzy lub są nosicielami wirusa do placówek szpitalnych.
Na stronie powiatu bolesławieckiego pojawił się komunikat opracowany przez Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego we współpracy z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną.
Komunikat, który wczoraj został przesłany do urzędów gmin oraz zamieszczony na stronach internetowych powiatu bolesławieckiego. W tym komunikacie określamy procedurę, jak zachowywać się w przypadku podejrzenia, że jest się chorym lub nosicielem koronawirusa. Wskazaliśmy numery telefonów, w tym również całodobowe do Powiatowej Inspekcji Sanitarnej. Pod tym numerem telefonu można uzyskać wszelkie niezbędne informacje, ale również pomoc w przypadkach, kiedy jest uzasadnione podejrzenie, że doszło już do zarażenia tym wirusem. Te całe procedury zostały ustalone. Jesteśmy w trakcie kampanii informacyjnej, tak żeby wszyscy mieszkańcy mieli wiedzę, jak postępować w przypadku uzasadnionego podejrzenia, że mamy do czynienia właśnie z tym konkretnym wirusem.
Zgodnie z wytycznymi w pierwszej kolejności telefonicznie powiadamiamy stację sanitarno-epidemiologiczną.
Dzwonimy pod wskazany numer telefonu, nie udajemy się samodzielnie do lekarza P O Z u. Jeśli trafiamy do szpitala, kierujemy się nie na S O R, tylko bezpośrednio do oddziału zakaźnego. Chodzi o to, żeby zminimalizować kontakt Potencjalnie osób zarażonych z osobami zdrowymi. W tym komunikacie wszystkie te rzeczy są wyjaśnione. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tych procedur zastosować, no ale Państwo wiecie, że sytuacja jest dynamiczna i w zasadzie z godziny na godzinę się zmienia.